To co tam, halo, dzwoni kurier z paką? Siema, siema. Gdzie jest kurwa Diego? Diego kutafończe, where are you?
Za Gomeza!
Za twoją mamę! 1200 bryłek rudy mam mu dać, kurwa, za to?
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
Może.
To się już więcej nie powtórzy.
Zdobądź rudę, to dostaniesz zbroję.
Ja myślałem, że dostanę za fritę, kurwa.
Trzymaj się.
To za chuj.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jestem oszukany.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. To się już więcej nie powtórzy.
Sen zrobił mi dobrze.
Nie powinieneś wierzyć.
Klawo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dobra, idziemy po tego chłopka.
Pewnie masz rację.
To się chyba nigdy nie skończy.
Hej, ty!
Czego znowu?
Pora udowodnić, że jesteś marne dziś.
Do zobaczenia.
Pierdolaj.
Trzymaj się.
Pewnie masz rację.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Kurwa, jestem kozakiem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcym.
Pogadajmy
lepiej o czymś innym.
Ludzie zawsze gadają.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Czekajcie, ten chłopek był chyba na targowisku, jeżeli dobrze pamiętam, prawda?
Musisz uważać na to, co mówisz przy
To jesteś ty? Nie. To jesteś ty? Nie. On nie był na targowisku, on był gdzie indziej, on był tam wyżej był. Tutaj. Chodź, Dusty.
Za Gomeza, tak, tak.
Jestem gotowy. Możemy ruszać.
Dobra, wyjdźmy południową bramą.
Głos mu się zmienił.
Przy północnym wyjściu nic nie wskuramy. Tamtejsi strażnicy są nieprzekupni. Wolałbym, żebyś to ty zajął się całą tą sprawą z rudą. Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Dobrze.
Spoko, zajmę się rudą. Mucha. Szmato. Kurwa, na zaraz Gala Fighter. No i co teraz zrobisz, Dusty?
Tylko zachowaj.
Oj, zeskoczył.
Inni nie powinni wiedzieć.
Że tak powiem, zeskoczył?
Za Gomeza!
Ale naprawdę musicie się tak witać?
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko towar.
No tak, kurwa, czy taki wow?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Skończ tę paplaninę, co?
Ludzie zawsze gadają.
Zapewne masz rację.
Był czas, kiedy takie
Był czas, kiedy ssałem w piuta.
Może?
Nie klipujcie tego, kurwa, błagam.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zawsze to samo. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Od razu wiedziałem, że będą.
Stój! Dokąd zabierasz naszego drogiego przyjaciela?
Idziemy się przespacerować. A oto 100 bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
I kurwa, kozak.
Na nikim nie można polegać, od co?
Jak dużo się może spierdolić po drodze? To jest moje pytanie. Gdzie on jest?
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Gdzie ten przychlast?
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Zawsze to samo.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Gdzie on jest?
To się chyba nigdy nie skończy. Ludzie zawsze gadają. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dusty mi się popsuł. No jest kurwa problem, nie? Chuj, dobra, idę. Zobaczymy, co się stanie. W sensie... Whatever. The fuck? Jak dużo lepsze statystyki mam teraz tak naprawdę ze zbroją i z mieczem. Ciekawi mnie. Nie wiem, czy nie będziemy musieli save'a wczytać, no bo nie ma Dustiego ze mną. Przecież kurwa on se zniknął, debil. No ale dobra, no zobaczymy.
<laughs> Japuś. No ale no kurwa, no. Chłop se wziął i zniknął, ty. Może będzie już pod tym, pod obozem. Pytanie, czy takie poruszanie się, jak ja uskuteczniam, jest szybsze, czy nie?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Niektórzy nigdy się...
Kiedyś tak... Cieszę się, że cię widzę. Mam dla ciebie wiadomość.
Mam nadzieję, że dobrą.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej. Niech śniący macie w swoim...
Rozdział drugi. Siema. No kurwa, no znikł mi Dusty do chuja.
Zejdź mi z drogi!
Dusty mi się popsuł. Dobra, idziemy do Y'Beriona.
Złaź mi z drogi, albo oberwiesz w ucho!
Grozisz mi?
To się chyba nie...
Co się kurwa dzieje?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie mój problem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z guru.
W czasach na nikim nie można polegać. Musisz uważać na to, co mówisz.
Sam Y'Berion udzielił mi pozwolenia.
Kłamcy łatwo mogą stracić język, więc uważaj, co mówisz.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi Y'Berionowi.
Znam Lestera, można mu zaufać. Możesz przejść.
Po chuj się prujesz, durniu.
Powinieneś wierzyć.
To niezły oświecony, jak ma babę. To niezły oświecony. Niezły oświecony chłop, ty. Masz skrzynka. Lians, dziękuję za 25 miesięcy, piękny panie. Ale ty jesteś, kurwa, już stary na tym czacie. Książki. To nie da się czytać. Jest tylko zerknę, co tu macie, nie? Wiesz co chodzi. The fuck? Nic nie widziałeś.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Co ci się stało ze stopą? Tak. Kurwa. No siema. Ten obóz bractwa to jest git.
Jotsun, witam serdecznie, dziękuję za stówkę, piękny człowieku. Dziękuję bardzo, jak ty mnie rozpieszczasz. Kurde bele, jak się masz? Co u ciebie i dziękuję. Dziękuję bardzo za stówkę, piękny panie. Teraz bezbłędnie otwieramy. Dobra, nieważne, nie było tematu, kurwa. Co u ciebie? O kurwa, pato. Jak się miewasz, piękny panie? Mini wypłata to oddaję podatek na Big Maca. Dziękuję bardzo.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Iberion sobie przygruchał jakąś fajną panią i kurwa, rozumiem.
Witaj, mistrzu Iberionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe.
Skąd niby?
Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras. Ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Okej. Co tam u ciebie, Jotsun? Jak się miewasz? Jak zdróweńko? A, że dupa, no, bez kitu, pato. Czekaj, zrobimy zbliżenie. Proszę bardzo. <laughs> Owłosiona troszkę. Chyba. Albo osrana, no jedno z dwóch, no kurwa. Co kto woli, nie? Dobra, trapa. No to małysz!
Lepiej się...
Śmieszy mnie to, że ich okradłem, kurwa. Okradłem ich lidera. I chuj.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Nie chciałbym teraz być w jego skórze. Zapewne
Od razu
Wszystko w porządku,
masz rację.
wiedziałem, że będą kłopoty.
kolego?
Pogadajmy lepiej.
No dobra, on będzie ten.
Mam już dość tej paplaniny.
Kutasił się.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To co, no... O, czekaj. Melvin. A, no i chuj. Czyli Dusty zniknął. No chuj, no, nie uratujemy go już.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Dusty po prostu został naturalną ofiarą wszystkiego, nie? Siema, Lester.
A, no i chuj.
Niech śniący.
Dobra, to robimy to w ten sposób. Patera. Zapisujemy. Wchodzimy sobie...
No już.
Kurwa, nie to...
Mądra decyzja.
To jest tam. No dobra. A dobrze, dobrze, gdyby jeszcze kobieta nie podkurwiała i byłbym w niebie. A czemu cię wkurwia? U mnie w pożądalu żyje, rozumiesz? Praca, dom. Praca, dom. Trochę się nie chce. Trochę się chce. Tu już na strzała jest zdejmowane, rozumiesz? To już poważne damaże są. Bez rozumiesz, miętkiej gry. No to jest, kurwa, ich taki patent, stary. No tutaj, no niestety, wiesz. Nie wygramy z tym. <laughs> Ej, dobra, ja próbuję, kurwa, tego jaszczura pierdolonego zbejtować. Tylko wejdę sobie na skałę. Czekaj. Kurwa, ile was tu? Z miliard. No ty, kurwa, wejść tu możesz. Pójdź na starego. O! Latam. Kurwa, mnie przestraszył. Kurwy jebane. Ale latałem chociaż se, nie? Zawsze jakiś plus. Ale już wiemy, że mogę się z nimi napierdalać. Ej. Ty kurwo.
Ale wiesz, Jocun, to dobrze, że cię urabia. To wiesz, przynajmniej coś się dzieje, wiesz jak jest. Gdzie jest reszta tych chujów? Kolegę zostawili, ty. No bo jest ogromna różnica. To najprostsza różnica jest ze słowem ale. Kurwiasz mnie, ale cię kocham. Ale kocham cię, ale mnie wkurwiasz. To już jest zasadnicza duża różnica. No kurwa, zniknęły te jaszczury, ty. Rozumiesz to? A tam są. Dobra, walimy ich na pizdę. Nieosiągalny niegdyś przeciwnik został szmatą do bicia. Lubelski potion. <laughs> To zależy z czego. Pigwówka działa na HP. Orzechówka na manę. Także musisz dobrze choose wisely. <laughs> Owoce leśne to jest, rozumiesz już, to jest wyższy level, to już nie są podstawowe potiony, to jest, to ci jeszcze dodaje normalnie strength, więc masz, kurwa, rozumiesz, siłę plus dodatkowo oczywiście HP. I to nie, że to ci tylko regeneruje, ale to ci dodaje wręcz HP. Więc tutaj, no, szanuję. No chodź. Taś, taś, kici, kici. Kurwa, ile my tego mięsa zaraz będziemy mieć. Dobrze by było ugotować to mięso, bo chyba się dało, nie? Ale z drugiej strony, Jotsun, no jak nie kochać babów w takich sytuacjach. Kochanie, ty jesteś tutaj? Nie, jest na górze.
Nie siadła ruleta, co? Jebana mucha. Chciałem Oliwii zadać pytanie, ale jej nie ma. Ez. O, Japek wygrał z Niunią, bo prawie złego zwrotu użyłem. A to by było bardzo... No, niebezpieczny zwrot byłby. Dobra.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej i zamierzam go sobie zatrzymać.
Aha.
Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem.
Czyli ćpun.
Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja! Giń!
O kurwa, przegrałem. Jeszcze chciał mnie dobić, skurwysyn. Dobra, kurwa, pato. Dziwka! Nie mogłem go uderzyć. <laughs> Chciałem mu, kurwa, tak sprytnie wykurwić fireballem. No i nie wyszło. Jak zwykle, kurwa.
Odłóż broń! Ha, czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Dobra, skończ pierdolić.
Idź precz! O, idź teraz jest tylko gin!
Aha. To głupie trochę.
Dobra, został pokonany. Dobrze by było zdać raport arcymagom, co odpierdalają bagniaki. Znaczy arcymagowi, w sensie magom. Wiecie, o co chodzi?